Ja.
Siemanko, z tej strony Paweł i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I ze mną jest dzisiaj
Szymon.
i nagrywamy na Roblox Tycoon Miasta. Tak. I trzeba wpisać nazwę swego miasta.
A gdzie ty wpisujesz? A, tutaj.
I zobaczymy. O, nazwane KakarottoYT. Trzeba zbudować nasz pierwszy dom. Nie wiem. Tu ojciec. Potem łot do zarabiania pieniędzy, jakiś sklep. O, i możemy budować teraz rzeczy. Za Robuxy też są rzeczy. Mogę kupić jakiś filar.
Czekaj.
Statuy wolności nie mogę kupić, kurde. I to nam zarabia pieniądze, tak? Tak mówicie. Tu są za pieniądze, tak. Może jakoś ładnie ten dom zbudować?
Najgorzej, bo ja mam dalej od ciebie, nie?
No to...
Ja mam można powiedzieć, na samym końcu mapy.
Czekajcie, widzowie, bo tu trzeba bardzo jakoś ładnie to zrobić. Droga za 20. Chodnik.
Wybaczcie widzowie, że tak jem na jak nagrywamy, ale musiałem coś zjeść, bo nie jadłem prawie nic.
Ty wiecznie jesteś głodny.
To akurat nieprawda.
Bo budujemy jakiś dom, sklep. To trochę tak dziwnie wygląda, ale nawet ładnie. Co tu mamy?
No.
Tu są jakieś domy.
Teraz masz.
Sklep kolejny. Ile mamy ludzi? 5. A ile potrzebujemy na kolejny? 4. No to możemy mieć, dobra. No. Gdzie ten? Szymon pewnie gdzieś daleko uciekł. O, to w ogóle auta jeżdżą po drodze. Wow.
No.
Idziemy do Szymona sprawdzić, jak tam życie u niego.
No.
A.
Ja tak.
Nie, bo to nie w tą stronę.
Ja na końcu mapy.
Nie no, ten się nazwał Vito, ty no.
Tak.
Matko, ten ile tych domów postawił, Jezu. Ten to chyba milion tych domów postawił. No i zostawcie też łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, żebyśmy jak najszybciej wbili 20 subów.
Brakuje tylko cmentarza.
Jak ja to... Prosto czy krzywo, żem to postawił? Chyba... Jakoś tak. Ja się chciałem zapytać, jak tu można przestawiać domki. A, tutaj można, okej. A nie, to dobrze, żem przestawił, to git. Mamy coffee shop. Co tu jeszcze mamy? Co daje więcej? Tu stówka. No, nieźle. Tu można by zrobić coś takiego.
Czekaj, może na czasu.
Nie mam pieniędzy, no tak. Drogę sprzedamy na chwilę, widzowie. A ile kosztuje, żeby tu postawić całą drogę? Łomatko, drogo. To wiecie co, widzowie, może później będziemy stawiać drogę, na razie się skupimy. Postawmy taki domek, o. Tylko że ten domek może tu postawmy. O właśnie. No i to ładnie wygląda. Tu można postawić chyba kolejny domek. Tylko może nie ten, tylko o taki żółtawy.
Mhm. Ja co ja chciałem. Dobra.
Na sam koniec odcinka porównamy, jakie mamy domy. Znaczy te miasta.
No.
Ło, już mogę takie domy stawiać? Dobra.
Ja mam pomysł na swoje miasto.
Tak, no ja nie wiem. Widzowie, jakie mamy pomysł na nasze miasto? Nasze miasta KakarottoYT. Tak samo nazywa się kanał na YouTubie.
Zobaczyć.
Co tu są? A, to są jakieś rzeczy.
Tutaj. Tu mam.
A tutaj rzeczy dają pieniądze? Nie, tutaj na pewno dają to. Czyli do obudowania i wieże dają nam ludzi. A przedsiębiorstwo i narzędzia energetyczne dają nam pieniądze. Za 245 tysięcy jest jakiś, jest chyba jakiś port, który daje 15 tysięcy. No, to tak z 20 odcinków i może na niego zarobimy, widzowie.
Najlepiej.
O, siłownię sobie zbudujemy w naszym mieście, pyk. O. Jak idzie ta droga? Raz, dwa, trzy, cztery potrzebujemy. A.
Mhm.
O, właśnie tak. I wtedy ona będzie szła jakby do góry. O, właśnie.
Na razie mam 0 15. O.
Co tu jeszcze są?
Mam.
O, są tu jakieś ławeczki. Sygnalizatory. Sygnalizatory, ale po co mi, jak na przykład nawet nie mam tego? Na razie gdzie ich postawić?
Tu
Mało pieniążków zarabiamy, to się na pewno liczy. Mamy 13 mieszkańców. Można w sumie kolejny. Tylko wiecie co? O, tak w sumie zbudować. O, idealnie. Mamy już tylu. I co można za to? O, można to. Ha.
Tu.
Apteka, mały supermarket. Ojej. A co tu daje najwięcej? Stadion za 49 tysięcy.
U.
No nie powiem, że to nie powiem, że to jest tanie. Wręcz drogie. Tu są domy jeszcze za 800, a największy blok za 25 tysięcy daje 96 ludzi plus.
Ale drogie.
No dobra, ale to w sumie...
Dobra.
O matko, za Robuxy jest elektrownia jądrowa.
Zaraz będę miał zobaczyć.
Elektrownię jądrową to my mieliśmy jak budowaliśmy wojsko. To tam była elektrownia.
No.
A nie tu. No bo jakie mogę domy kupić teraz? No a jeszcze nie mogę tych, choćbym chciał.
A ile by mnie kosztowało takie przeciągnięcie? Uuu, trochę by mnie kosztowało.
No.
300 aż. O, mamy pieniążki. Można zbudować... <laughs> Co to jest? Ty, to ja tu buduję. Tak, takie dziwne trochę nasze miasto wygląda, ale to się na razie może zdawać, że takie brzydkie, może coś fajnego.
No.
Dobra, co tu mamy jeszcze? Spożywczy. Mamy spożywczy? Mamy. Choć w sumie... Czy tu spożywczy by...
Ty.
Nie, chyba bym wolał postawić... Przepraszam, aptekę może.
Ty.
Albo mały supermarket w sumie.
To co, idziemy się tutaj męczy?
25 ludzi mamy. Tak.
Tak.
Co?
Mhm.
Hmm? Dasz mi trochę tego?
Zaraz nagrywam Paweł odcinek.
A to można tak rozciągać. <laughs> 61 tysięcy. A jakbym chciał zapełnić całą mapę wodą, to ile by to kosztowało nas? A, 100 tysięcy.
Milion.
Nie no, nie wytrzymam. Dobra, zaraz będziemy supermarket stawiać. Dawaj, dawaj pieniądze. Dobra, możemy postawić supermarket, tylko... A gdzie on ma wejście? Aha, on ma tak jakby po kilka wejść. To w sumie ten supermarket by można zrobić... A nie. Tu jakby... I tu by się zrobiło jakby przejść. Dobra, można tak to postawić. I... 3 za 300. Można by dociągnąć do końca, o. A czemu tu nie mogę stawiać? A, mogę. Aha, już nie mam pieniędzy. No, a tu będzie taka ścieżka, tu wyjdzie ścieżka, będzie tak, tak jakby zamurować to chcę. Właśnie o to mi chodzi, zamurować. Za 400. No to w sumie tak można zrobić, a nie.
Co?
Mogę trochę piwka? To butelki wnieść.
Chyba, że...
Mogę trochę?
Mamo, ci się telefon powoli.
Raz, dwa, trzy.
Będzie inaczej na filmie.
Dobra, 400.
Ja na 5 mi albo w sumie dobra.
A jakby to było coś takiego?
Dobra. Aha. Co mówiłeś?
A nic, bo zastanawiam się, jakby zrobił coś takiego. Ej, a może by takie krzesło z parasolką?
Ej.
Tak jakby w parku trochę. Nie?
No nie wiem, jak chcesz. O, wszyscy wyszli i zostaliśmy we dwójkę z Szymonem.
Nie.
Ludzie nas opuścili. Czekajcie, zrobimy se tak. Aha, drogę muszę jeszcze zrobić, bo u mnie w ogóle auta nie jeżdżą.
Oj.
Dobra, później zrobimy drogę. 1600 potrzebujemy. A ile mamy ludzi? 29, a nie, to taki dom byśmy potrzebowali za 800 kolejny postawić. Tylko gdzie właśnie? Gdzie ten dom? Bo tu byśmy mogli dać niby drugi, znaczy taki, o nie.
O.
Taki.
Robimy coś takiego.
Dobra widzowie, już jest chyba 14 minuta odcinka. My będziemy kończyć na razie pierwszy odcinek.
No.
Za niedługo będzie drugi, więc szykujcie się. Do zobaczenia i cześć!